Nie szukasz tutaj ani więzi, ani prawdziwej miłości. Szukasz jedynie, jak uciec od swojej własnej odpowiedzialności, że to on bądź ona przestała być gwarantem twojej tożsamości, czyli dekalog uzdrowienia więzi. 1. Nie uzdrowi się więzi poprzez jakiekolwiek zrozumienie, tylko poprzez głębokie przeżycie tego, czego nigdy nie pozwolono wam poczuć. Nie uleczy was żaden kontent, bo kontent nie patrzy wam w oczy, gdy się rozklejacie. Nie powie wam, zostań ze mną, nawet jeśli boli. 3. Uzdrowienie to nie wiedza. Nienawidzę tego słowa. To moment, w którym wreszcie człowiek przestaje grać silnego, mądrego i odpornego, czyli martwego, i pozwala się zobaczyć tam, gdzie jest, tym, czym jest. 4. To, co czytasz, koi twój umysł. To, co przeżywasz w terapii, ratuje twoją duszę. 5. Nie można nauczyć się bliskości z ekranu. Bo bliskość nie jest nauką, jest drżeniem ciała, kiedy przestajesz się bronić. 6. Nie potrzebujesz kolejnych słów i nigdy nie potrzebowałaś. Potrzebujesz kogoś, kto wytrzyma twoje milczenie, aż wreszcie usłyszysz siebie prawdziwego, prawdziwą. 7. Nie chodzi o to, żebyś rozumiał czy rozumiała swoje rany i traumy. Chodzi o to, byście się odważyli nimi oddychać. 8. Nie ma terapii bez bólu. I tylko ten, kto odważy się cierpieć świadomie, odzyskuje zdolność do prawdziwej miłości. 9. Wciąż szukacie treści, to znaczy, że boicie się dotknąć prawdy i od niej uciekacie, gdzie pieprz rośnie, bo prawda nie jest inspirująca. Prawda jest naga, cicha i rozdziera. 10. Nie potrzebujecie już żadnego spotkania. Potrzebujecie zobaczyć się z kimś, a przez tego kogoś ze sobą, bo więź nie wraca przez wiedzę, wraca poprzez świadomą obecność i nie przychodzicie tutaj po ulgę, przychodzicie po prawdę, a prawda nie przychodzi w słowach, tylko w relacji. Uzdrowienie więzi nie wydarza się w głowie, wydarza się w ciele, w spojrzeniu, w sekundzie, w której ktoś wreszcie was widzi, nie ocenia i nie odchodzi. Jeżeli jesteście gotowi na to spojrzenie, na to bycie, na tą przestrzeń, sesja wsparcia to nie produkt, to jest pewnego rodzaju brama inicjacyjna. I wejść do niej można tylko wtedy, gdy chcecie przestać się uczyć, a chcecie zacząć prawdziwie czuć wszystko.
Bo to, co boli, nie chce wyjaśnienia. Chcę, żebyście wreszcie zostali przy sobie i nie naprawi się relacji, jeśli jedno z was wciąż żyje w trybie przetrwania. Terapia nie jest karą, to warunek, żeby miłość nie była kolejnym odwykiem i nie uczycie się kochać ludzi. Uczycie się przestać się ich bać, bo dopóki kochacie tylko wtedy, gdy macie kontrolę, to nie jest żadna miłość. I link do sesji wsparcia jest jak zwykle w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie kontroli.